Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku jestem tak po dłuższej przerwie, bo po prostu nie mam co nagrywać na tym YouTubie, bo bez przerwy jest to samo. Chcę zmienić to, ale co? Będzie się to zmieniać. No, za jakiś czas będzie zmiana kontentu. Co, nadal będą króliki, tylko inaczej będzie to nagrywane i nie będzie cały czas to samo. I co? W dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać, co się stało przez ten czas w hodowli. Króliki są takie, jakie były. Jest jedna zmiana, ale jeszcze wam, jak możecie pamiętać, tutaj były te dwa młode, nowozelandzki czerwony i wiedeński niebieski. Tutaj są teraz w tej klatce. I co? To już wszystko. Tutaj w tej. A jeszcze samica będzie się miała kocić za na którego? No 24 kwietnia ma wykot. A i nie wiem, co się stało, ale tutaj samicy się takie jakby zaczęła łysieć na głowie. Nie wiem, o co z tym chodzi i nie mają teraz tej mieszanki, co dostawało, tylko dostają sam granulat. I przez ten czas ładnie samica mi przytyła, bo prawie 5 kilo waży, z czego się cieszę. A samica ta nie prawie 4 waży, więc jest dobrze. Tylko nadal z tym samcem jest zła waga. Waży mniej niż ta samica. Będę musiał, ale tak chcę teraz zmienić granulat i co? Teraz wam coś pokażę. Możecie zobaczyć. Pokażę wam dzisiaj młode. A to się zmieniło, że samica się wykociła 24 maja. I co? Sobie sprawdzimy gniazdo, samicę zaraz przełożymy do innej klatki, natrzemy sobie dłoń jej zapachem i sobie sprawdzimy gniazdo. I co? Ja sobie tą klatkę tutaj otworę. Tylko zrobię coś i zaraz się widzimy. Dobra, sobie teraz samicę wyjmiemy. I jeszcze do tej samicy będę chciał jakiś lek kupić na katar, bo ona ma mocny. Muszę jej cały czas ten nos czyścić, bo ma zatkany. O, samica cały czas. O, teraz mam dobrze złapaną. Kurde. No. Nie chcę się dać wyjąć. Się boi. I co? Wyjmiemy ją tu. Natrzemy dłoń jej zapachem. Nie wiem, czy coś widzieliście przed chwilą, ale co? Dobra, sobie przejdziemy do sprawdzenia gniazda.
O, są młode ładnie na wierzchu. I co? Sobie teraz sprawdzimy. Jeden młody. O, ale malutki. Uj. No jeszcze tam jest dużo. Drugi. Trzeci. O, ten to jest dopiero mały. Co sobie sami zobaczcie. Są już trzy młode. Czwarty. Ty gdzie uciekasz? Piąty. Szósty. Siódmy. Ósmy. I dziewiąty. O, jest 9 młodych. I co ja jeszcze teraz włożymy do gniazda. O, wykot ładny, tylko ich to jest trochę za dużo, oby jest tylko samica. Wszystkie wykarmiła. Będzie ładny miód. Znaczy jest ładny miód. Żeby tylko samica wszystkie wychowała. I będzie dobrze. Dobra, przykrywamy gniazdo. I samicę wkładamy do klatki. Dobra, samica w klatce, zamkniemy sobie. Jeszcze zaraz przyniosę sobie wodę dla tej samicy. Tutaj dam jej wodę z multiwitaminerem. I samic, i tutaj tym też, bo młodym samicom damy wodę z multiwitaminerem. I co? Młode gołąbki są już ładne. Tutaj siedzą obydwa. Już same latają sobie po klatce, chodzą, wychodzą z tego gniazda. I co? Się przeprawiają na matkę, bo są już czerwone się zrobiły. Ty muszę im posprzątać jeden dzień. No dzisiaj to jeszcze zrobię, ale poza filmem. No, tutaj sobie poprawimy poidło. Jeszcze będzie, mam w planach w tym tygodniu coś do hodowli zakupić, ale to jeszcze nie wiem. To nie będą króliki, tylko co innego.
O, samiec jest ładny nadal. No. Tutaj będę chciał klatkę posprzątać w jeden dzień. Nawet dzisiaj chyba to zrobię, ale jeszcze nie wiem. I co? U gołębi tych tak samo jak było, tak jest, a nie. Nie ma, została jedna parka, ta co tutaj do góry się sparowała, ta siedzą na jajkach, tak jak były. Na 30 mają termin wyklucia, a tej parki dlatego nie ma, bo samica zachorowała. Nie wiem czemu. Przychodzę rano do hodowli, a tam patrzę, samica chodzi ze złamanym skrzydłem, nogą. Jeszcze miała zieloną kupę, robiła zielone kupy. Już nie pamiętam, co to za choroba była, ale tam jakaś była. Co? Tutaj mają wysprzątane. Na dole też jest wysprzątane, ale już trochę nabałaganiły. Co? Tutaj damy samcowi wodę z witaminami. Nie pamiętam, jak one się nazywały, ale to wam zaraz powiem. Osteo albo Haforte. No. Haforte. No. Teraz to przyniesiemy wodę i damy sobie królikom. Co, ja jestem zaraz i widzimy się po krótkiej przerwie. Ja teraz wyleję tą wodę. Tą resztę, co została. Tak. No jeszcze trzeba tutaj to umyć. Bo jest pełna sierści samica ma. O kurde. Otworę poidło sobie. I co? Naleję wody. Pół litra. I ja mam multiwitaminer. Tak jak widzicie. Tu sprawdzę podawanie, bo nie pamiętam, jak się go podawało. Dobra, ja sobie już tutaj nabrałem pół mililitra multiwitamineru do wody. Nalejemy samicy. Sobie tutaj wymieszamy. Teraz damy młodym. Teraz wylejemy wodę tym młodym. I przez ten czas, jak nie nagrywałem, chciałem sprzedać tą samicę nowozelandzką białą, ale jednak sobie powiedziałem, że jeszcze ją zostawię na co najmniej jeden albo dwa wykoty. I mam w planach teraz, albo wam nie będę jeszcze mówić.
No i co, samica WN ma się kocić za 8 dni. Zobaczymy, coś będzie. Będzie fajnie, jak się ukoci, bo będą mieszańce na mięso do sprzedawania. O. Jest nalane. Zaraz wezmę pół mililitra. Tylko muszę odkręcić, bo zakręciłem. O. Bo wziąłem trochę za dużo. O, jest pół mililitra. Teraz sobie wlejemy młodym. Trzeba im trochę to wymieszać. O. A się ochlapałem tym. Dobra, sobie teraz to zakręcę i weźmiemy dla samca nowozelandzkiego białego wodę, nalejemy i dam mu witaminy H-Forte. Teraz sobie wleję tą wodę. On też ma tą sierść taką, co mu cały czas. Ten smoczek jest cały czas od sierści. O. I naleję woda. A tej samicy WN doleję po prostu wody i nalejemy jej witaminy Osteo. Jeszcze tylko wezmę dla samca WN, nie, N, NB. O, jeszcze teraz naleję tutaj samcowi. Wymieszam trochę. Jeszcze tutaj dolejemy wody, bo tutaj też jest świeża. Niedawno jej nalałem, trochę wypiła i po prostu doleję. I naleję jej też H-Forte. Ale to sobie... O. Poprawimy tylko poidła trochę.
Teraz sobie otworę witaminy Osteo i sobie naleję samicy wiedeńskiej niebieskiej. Sobie teraz damy Osteo samicy WN. Wymieszam i tyle w dzisiejszym odcinku. Stawcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym. Nie wiadomo kiedy, ale na razie cześć.